To jest ciekawy tydzień. To jest ciekawy tydzień, jeśli chodzi o market. Widzicie obecnie wykres Bitcoina na interwale 4H. Jeśli śledzisz moje analizy, to wiesz, że market był dość przewidywalny, jeśli chodzi o Bitcoina przynajmniej. Jeśli chodzi też o inne wykresy, które udało mi się przeanalizować w tym tygodniu, a rynek był dość skąpy, to też były one dość przewidywalne. Witam wszystkich serdecznie. To spotkanie poświęcone jest tylko i wyłącznie Bitcoinowi. Witam wszystkich, którzy teraz dołączyli do nas. Zaczynamy nagrywanie. To spotkanie będzie udostępnione, także będzie można je sobie obejrzeć ponownie. Witam wszystkich, którzy oglądają również to nagranie. No i cóż, mówiłem, że dzisiaj spotkamy się i pogadamy sobie o Bitcoinie, o tym, co jest, o tym, co było i o tym, co będzie. Powtarzam się dla osób, które są już od początku. Jeśli czytasz moje analizy Bitcoina, no to dobrze wiesz, że wykres był dość przewidywalny. Nie tylko jeśli chodzi o Bitcoina, ale też o kilka wykresów, które udało nam się razem przeanalizować w tym tygodniu. One były też niezmiernie ciekawe, co mnie cieszy, bo właśnie lubię takie wykresy, które są ciekawe, które nie są szablonowe, które pozwalają nam postawić jakiś warunek, postawić jakąś tezę wręcz, której my się trzymamy, bo to nasze zdanie. I szukamy tych potwierdzeń, szukamy tego wypełnienia, szukamy pewnych warunków, które wykres zaczyna gdzieś powoli wypełniać, respektować. I co nas cieszy, i to jest najfajniejsze, gdy takie mało szablonowe wykresy zaczynają robić coś nieprzewidywalnego, coś ciekawego, w rezultacie czego rezultaty są mało cykliczne, czyli mało takie szablonowe. Znów powtarzam się z tym słowem, ale jest ono, myślę, w tym powiązaniu dość dobre, mało szablonowe, bo czasami takie mało przeciętne wykresy dają niesamowicie ciekawe rezultaty. Przechodzę już do Bitcoina. Jesteśmy na interwale 4H, bo o Bitcoinie mieliśmy dzisiaj mówić. Najważniejszym elementem dzisiejszego spotkania myślę, że jest oś wykresu. Oś wykresu, o której ja często mówię, o której prawdopodobnie już słyszałeś, jeśli mieliśmy ze sobą już jakiś kontakt. Z czego się ta oś wykresu wywodzi?
Jak ona powstaje, jak ją wykreślić i jakie znaczenie ma dla Twoich analiz. Znaczenie ma bardzo wielkie. I jak ją wykreślić, to już jest inna sprawa. Jeśli śledziłeś moje wykresy Bitcoina i już teraz zaczynam coś robić z tym wykresem, jestem obecny. Jeśli śledziłeś moje analizy w Bitcoina, moje wpisy, moje przekopiowania na grupie Telegram, na grupie Facebook, to wiesz, że ten żółty boks, niektóre osoby bardzo dobrze wiedzą, co on oznacza, ten żółty boks był mniej więcej w tym miejscu. Dzisiaj przeciągnąłem, dzisiaj czy też wczoraj, już nie pamiętam, przeciągnąłem go nieco dalej. To jest to oczywista czynność, którą robimy z liniami, które mają dla nas znaczenie. Cofam się nieco w czasie, ponieważ ten boks powstał wcześniej, powstał dużo, dużo wcześniej, dużo, dużo wcześniej niż w dniu dzisiejszym. Dopiero dzisiaj przeciągnąłem go dalej w prawo, ponieważ jest to oś wykresu, ale ta oś wykresu miała swoje początki jeszcze w momencie, w którym cena Bitcoina zaczęła nam nieco hamować. No i teraz cofam się troszeczkę w czasie do miejsca, w którym ta cena zaczęła hamować. Skąd powstała ta oś wykresu? Czasami sytuacje, które dzieją się podczas analizy technicznej, sytuacje, które my przerabiamy sobie na taki nasz prosty język, na to, co już wiemy o analizie technicznej, to, co już kiedyś widzieliśmy, co przełożyło się na jakiś rezultat bądź nie. Cała ta wiedza, która spływa do naszej głowy podczas tego, jak widzimy ruch ceny, czyli widzimy ruch ceny. Cała ta wiedza, która spływa do nas z wykresu, potem jest przeliczana przez te wszystkie zwoje z naszymi wspomnieniami, z naszymi wcześniejszymi analizami, doświadczeniami, które mieliśmy z danym wykresem, z danym rynkiem i ogólnie doświadczeniami związanymi z analizą techniczną, tymi dobrymi i złymi. To wszystko wypluwa nam jakieś informacje, które my przekładamy na nasze założenia, na nasze tezę i na te warunki, które my chcemy stawiać na nasze wykresy. Czasami ta wiedza jest bardzo często trudna do ubrania w język, którym ja bym chciał z wami rozmawiać w momencie, w którym my cofamy się w czasie. To, co wydarzyło się w tym miejscu, to już się wydarzyło. Pewne argumenty, które przesyłał mi wykres, gdy analizowałem go w tym miejscu, pozwoliły mi Pozwoliły mi postawić tą linię wsparcia, która była dla mnie bardzo ważna. No i zobacz, takie proste elementy, które tutaj są widoczne. Dlaczego ta linia wsparcia była bardzo ważna w tym miejscu. Coś, co mogę Ci powiedzieć. Zobacz, że w tym downtrendzie, w pierwszym miejscu pokrywa się z tą linią oporu i wsparcia. Mamy pierwszy przejaw siły. To się dzieje w tym właśnie boksie. Mamy przebicie, potwierdzenie wsparcia na trzech świecach i mamy dużą świecę, przejaw siły. Przejaw siły i to wszystko dzieje się powyżej tej linii. Ja postawiłem jeszcze, powiem tylko jedną rzecz, że najpierw postawiłem linię, najpierw postawiłem, którą później przeciągnąłem w taki delikatny boks. Oczywiście fajnie jest, jak wszystko dzieje się od linijki, ale nie zawsze tak się dzieje, o tym trzeba pamiętać. Czasami zupełnie wszystko nie idzie od linijki i wtedy trzeba zrobić dwa kroki w tył. No i zobaczcie, co się dzieje. Przejaw siły. Jest to sygnał, że z tego downtrendu zaczynamy wychodzić. No i co ja robię w tym momencie? W miejscu, w którym miałem analizę na spadki, ja zaczynam szukać wzrostów. Widzisz, że tych wzrostów szukałem od dłuższego czasu. Udało mi się ustalić dość ciekawe entry. To jest to miejsce, w którym ja pisałem o wejściu long na wszystkich dostępnych kanałach. Zobacz, jaki ta pozycja mogła mieć przebieg. No ale zobaczmy. Mamy tę linię wsparcia, którą ja sobie ustawiłem. Schodzimy niżej. Zobacz, mamy kontrę ze strony niedźwiedzi. Schodzimy nieco niżej. Mamy potwierdzenie oporu, czyli mamy naszą linię oporu i wsparcia. Schodzimy nieco niżej. Zobacz, że ten ruch w górę i ten ruch w dół się równoważą. Mamy lokalną oś wykresu. Ja już w tym miejscu oczywiście zaprzestałem szukania, co powtarzam się, zaprzestałem szukania pozycji na spadki, ponieważ mieliśmy te przejawy siły i również te mnóstwo informacji, które ja widziałem na wykresie, analizując go z godziny na godzinę, dokładnie w momencie analizowania. Idziemy dalej, mamy bardzo duży skok ceny i to też jest, zobaczcie, fajne miejsce. To pokazuje, jak ważne są te linie, które stawiamy na wykresie, bo ta linia, zobaczcie, jak ważna była ta linia.
Jak ważna była ta linia zapoczątkowana w tym miejscu. Do tego jeszcze wrócę, skończmy omawiać ten fragment wykresu. Mamy ten skok ceny, który hamuje się na tym wzrostowym poziomie oporu, który dla tego wycinka wykresu jest niesamowicie ważną linią. Mamy spadek. No i cóż możemy zrobić? Ta linia oporu i wsparcia, która była dla nas bardzo ważna, może być tak samo ważna w niedalekiej przyszłości, jak była ta linia, ta sama zależność, moi drodzy. W tradingu z reguły powtarzalność to jest clue. No i cóż, mamy kolejną predykcję z mojej strony. Znów nie będę mówił, co skłoniło mnie do tego, aby mówić, że znów mamy potencjał na pozycję long. O tym wszystkim widzieliście w moich wpisach. Pisałem wam o tym potencjalnym ruchu jeszcze zanim on się zaczął, mniej więcej w tym miejscu. Pisałem też w tym miejscu, że to jest znów dobry moment na potencjalne entry. No i cóż, pisałem dzisiaj. Pisałem, że jesteśmy w miejscu, w którym niedźwiedzie mają idealną sytuację do tego, aby przejawić swoje zainteresowanie tym wykresem. Dlaczego? Dlatego, że jesteśmy na osi wykresu. To miejsce, w którym może nastąpić potencjalny zwrot ceny. Jak silny ten zwrot będzie, tego nie wiemy. Tego nie wiemy, z jaką siłą niedźwiedzie pokażą się na wykresie. Nie wiemy, z jaką siłą byki będą chciały jeszcze na nim pozostać, ale jesteśmy na osi wykresu, to miejsce, w którym zachodzą potencjalne największe zmiany dla rynku. Jak wyznaczyliśmy sobie tą oś wykresu, oczywiście wyznaczyliśmy sobie ją za pomocą linii, która miała dla nas niesamowicie ważne znaczenie w niedalekiej przeszłości. No i zobaczcie, mała oś wykresu, ten ruch, ten ruch się równoważą, duża oś wykresu, ten ruch i ten ruch się równoważą, oś. Nie bez powodu nazywam to osią wykresu. Jest to bardzo ważny element moich analiz technicznych, to czego też uczę na moim kursie, szacowanie, szukanie tych osi wykresu. Bardzo ważna, można powiedzieć, sztuka, też potrzeba mieć dobre oko, aby tą oś wykresu zobaczyć.
No i już wiemy, że na tych osiach wykresu, czy też lokalnej, czy też bardzo lokalnej, czy też globalnej, bo być może taką tutaj też możemy znaleźć, to wszystko zależy od Twojej perspektywy. Oczywiście od interwału, od Twoich analiz technicznych, od tego, czego Ty szukasz na wykresie. Ale najważniejsze to jest to, aby wiedzieć, że oś wykresu to jest niesamowicie ważny, potencjalny punkt zwrotny, punkt, w którym możemy oczywiście kasować zyski i szukać nowego potencjalnego wejścia w market. Zawsze ten gap, czyli ta odległość pomiędzy potencjalnym wejściem a osią wykresu, no to jest ten swobodny ruch ceny po wykresie, który jest dość przewidywalny. No a gdy spotykamy się z osią wykresu, no to mamy chwileczkę na zastanowienie, może chwileczkę też na wycofanie się z nowych analiz technicznych, jeśli chcemy tradować na altach, które gdzieś respektują ruch ceny Bitcoina, a mamy taki market, że większość w jakimś stopniu respektuje, okazując taką dużą byle jakość, brzydkie słowo, ale tak to obecnie wygląda. Moja predykcja cały czas jest tutaj na te wzrosty, ale nie lekceważę tego miejsca. Raczej szukam dalszych sygnałów tutaj od strony niedźwiedzi, od strony byków. Szukam rozwiązania tej sytuacji i dalej chciałbym zobaczyć, fajnie by było zobaczyć kontynuację tego ruchu i kontynuację tej linii, która była niezwykle ważna. Mamy na razie 4 punkty styczności. Fajnie byłoby zobaczyć ten piąty. To, co widziałem tu po ruchu ceny, dało mi bardzo dużo informacji wskazujących na to, że cena chce iść w górę. Dało mi bardzo dużo informacji wskazujących na to, że ta noga w górę będzie większa od tej nogi w górę i to wszystko bardzo fajnie dodaje się z tym oporem, który znów chciałby być tutaj potwierdzony. Będzie to trzecia próba, pierwsza, druga, trzecia próba, która będzie na tej linii, więc będzie to miejsce kluczowe dla tego wykresu, miejsce, w którym może się bardzo wiele zmienić nie tylko dla Bitcoina, ale też dla całego rynku. Będzie to bardzo ważny punkt, jeśli tam dotrzemy. Bardzo dużo może się dziać na rynku kryptowalut, ale to też musimy obserwować, jak będą zachowywać się altcoiny. Jeśli chodzi o dominację i kapitalizację rynkowe, te wykresy absolutnie nic mi nie mówią na tą chwilę i tak jest od dłuższej chwili.
Interesuje mnie tylko Bitcoin i czasami tak jest, ja o tym często mówię, że czasami składamy sobie fajną układankę z tego, jak zachowuje się Bitcoin, totalizacja, kapitalizacja rynkowa, total 1, total 2 oraz dominacja i te cztery wykresy czasami grają ze sobą i dają nam mnóstwo ciekawych informacji, które składamy w jedną całość, które pozwalają nam wykreślić jasny plan, bardzo jasny plan czasami nawet, można powiedzieć. A teraz mamy tylko Bitcoina, ale też ten plan jest dość klarowny. No i właśnie go Wam przedstawiłem. Myślę, że ten wykres ma sens jak najbardziej. Osobiście chciałbym zobaczyć tutaj lekki ruch w bok i bardzo szybki atak na oś wykresu, co będzie tylko i wyłącznie potwierdzało to, że byki cały czas tutaj są tą większą siłą i będziemy mieli tą kontynuację. Jeśli zejdziemy nieco niżej, powiedziałbym, że jeśli zejdziemy poniżej tej właśnie ceny na wykresie, no to niedźwiedzie zaczną przejmować kontrolę nad rynkiem. Byki muszą utrzymać się mniej więcej w tym miejscu, lekko w bok i bardzo szybki kontratak na oś wykresu. To będzie dawało nam jakieś, powiedzmy, 70-80% szans na kontynuację tego, co już mamy. Ok, mówiłem, że cofnę się do tej linii, którą tutaj mamy, która jest dla nas bardzo ważna, która jest bardzo ważna do ustanowienia targetu, ale zobaczcie też, jak była ważna dla tych zwrotów cen. Dlaczego jest tak ważna? Dlaczego? Teraz pytanie, czy ty również zaznaczasz takie krzywe linie na swoich wykresach i dla ciebie są one bardzo ważne, czy tylko są one zawsze poziome i tylko takie bierzesz pod uwagę? Myślę, że po tym spotkaniu, po tym wideo, po tym nagraniu będziesz inaczej patrzył na te linie, które idą sobie gdzieś pod ukosem, bo jak widzisz, u mnie na wykresie ta linia odgrywa dość dużą rolę. Nie tylko zapoczątkowaliśmy w tym miejscu kolejny solidny uptrend i dlatego mamy tutaj takie double bottom. Niektóre osoby z kursu widzą potrójny dołek, coś, o czym mówię od nie pamiętam jak dawna. Myślę, że to jest bardzo jasne i widoczne. Myślę, że widzisz też tutaj kanały, kanał przyspieszony, To wszystko jest tutaj na tym wykresie, to też jest pogadanka na kolejnych 10 minut. Mieliśmy mówić o tej linii, która jest dla nas bardzo ważna. Myślę, że wszyscy mieli gdzieś styczność z czymś takim, co nazywa się double bottom, bardzo oklepane, ale jak wiesz, czasami to potwierdzenie, które możemy sobie nazywać double bottom, oczywiście jest bardzo ważne i istotne. Tu mieliśmy właśnie takie podwójne potwierdzenie, oczywiście ubrane jeszcze w całą historię ruchu ceny po wykresie, ale jest ono bardzo widoczne i te dwa punkty, które zapoczątkowały uptrend, potem przyspieszony nasycenie rynku, oczywiście lokalne nasycenie rynku, to miejsce może mieć jakieś kluczowe znaczenie do tego wykresu i widzimy, że rzeczywiście są takie dwa punkty tutaj, bardzo silne odrzucenie, próba wejścia, poza tą nie próba wejścia, bardzo silne odrzucenie. Widać, że tutaj byki nie miały jeszcze wyraźniej siły. Tutaj znów potwierdzenie tego oporu, no i chcemy zobaczyć trzecią, ogólnie już piątą próbę zmierzenia się z tą linią, która jest kluczowa dla tego wykresu na tą chwilę. Oczywiście lokalnie, zobaczcie, jak zmieniamy tutaj, jak żonglujemy tymi terminami, kiedyś lokalnie mieliśmy tutaj, teraz lokalnie mamy tu, a to jest nasza globalna linia oporu i wsparcia, która jest najważniejszą linią na tym wykresie. I gdy tak się staje, to z reguły warto sobie te linie oporu i wsparcia oczywiście odpowiednio oznaczać, co ja zwykle czynię. Ten wykres ma dla mnie więcej sensu. Oczywiście nanoszę tylko te linie oporu i wsparcia, które sam sobie, które wykres mi podpowiedział i które sam wydedukowałem za pomocą śledzenia ruchu ceny po wykresie. I tak wygląda mój obecny wykres Bitcoina. Plan znacie, plan już znasz, także możesz spokojnie czekać na jego wypełnienie lub jego zaprzeczenie. Jak zwykle czekamy na te najważniejsze punkty na wykresie, czekamy na potwierdzenia. No i cóż, czekamy też na kolejny gap, czyli miejsce, w którym ta cena będzie miała tą swoją swobodę ruchu. Najpiękniejszym momentem byłoby rzeczywiście wyjście tutaj poza oś wykresu. No i swobodny lot na spotkanie z tą linią oporu No i to spotkanie będzie już tematem, myślę, że na kolejną półgodzinną pogadankę o analizie technicznej. To wszystko ode mnie na dziś. Serdecznie zapraszam do śledzenia analiz na grupach. No i do zobaczenia na kolejnym nagraniu. Dzięki.